Sponsorem kanału Wąs i Koks jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem. Dobry dzień!
Dobry dzień.
Dobry dzień! A jest dzisiaj ze mną wyjątkowy gość, największy listonosz wśród wszystkich listonoszy Globus Polski.
Dobry dzień, ahoj.
Jadłeś kiedyś czeskie takie przysmaki?
Nie, z czeskich to tylko piwko i studencką.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest noinn, darmowa aplikacja, w której możecie typować wyniki wydarzeń sportowych, na przykład ze swoimi znajomymi. Możecie stworzyć własną ligę typerów, rywalizować także z innymi typerami. Dla najlepszych do zgarnięcia są piłkarskie nagrody, FIFA 22 na dowolną platformę oraz książki o tematyce piłkarskiej. W opisie filmu znajdziecie linki do pobrania aplikacji zarówno na Androida, jak i na iOS-a. Mamy co wypić, mamy co zjeść. Cały czas jeszcze jest żywy w nas ten odcinek z Czech. Kto nie oglądał, niech sprawdzi na kanale LVBetu nasz football trip z czeskiej Pragi, bo jest co oglądać. Draże, mamy paluszki, czekolady, batony, wafle i picie.
A do picia.
I coś na owocowo i tak zwana kofola, ich na kola.
Ewentualnie jeszcze krecika obejrzeć.
Krtek, krtek. Mówisz po polsku, że szukasz, to nagle takie jest zdenerwowanie wśród wszystkich. Kuliczki w horkie czekolady. Margot. <laughs> Nie, usuniemy, usuniemy, nie będziemy tak mówić. To są prawdopodobnie jakieś draże kokosowe, no.
Odpowiednik naszych korsarzy.
Co ty masz?
Z Lęki, czyli chipsy.
Lenka, czyli chips, po prostu po czesku. Cebulowy.
Cebulowe, 30% mniej tłuszczu, czyli będziemy fit świrami.
To wyjdzie nam praktycznie 90% mniej. Są sponsorem czeskiego hokeja. Jak widzieliśmy lodowisko, nie mieliśmy czasu, żeby tam zajechać, ale oni żyją hokejem. Co to był za dźwięk? Ludzie kochani. To jest za 15 ósma rano. Bohemia, PC, surowe tycinki, paluszki nasze i chyba są serowe, bo na rysunku jest ser. Wydaje mi się, że są też robione w piecu, bo jest rysunek pieca i jest i z PC.
Z PC, jest napisane z PC.
Taki zakład, co ogarniał kanalizację kiedyś. Nie wiem, czy jeszcze jest, ale kiedyś był.
Nie, chyba teraz nie.
Spec. 190 gramów serowych paluszków.
Krupki arasidowe.
Może być zdrowe.
Odpowiednik u nas to będzie Karli, tak?
Czyli wydaje mi się, że jest połączenie kukurydzy i orzechów w tym wszystkim. Pod piwo, pod meczyk, no przecież to wjeżdża jak złe.
I też czeski hokej wspierają.
I też wspierają czeski hokej. Czy u nas też chipsy mogłyby wspierać polską piłkę? No ja nie wiem.
No mogłyby.
Napiszcie, że chcecie wspomagać.
Chociaż Polskę to Star Chipsy.
Było, stary.
Są Star Chipsy, no to oni by mogli, jako polski produkt.
A, to Star Chips, przepraszam. Jest studencka oczywiście, czyli klasyk, czekolada z orzechami, z rodzynkami, z jakimiś tutaj... Z kakałem jest.
Wafle.
To dobrze wygląda.
Z orzechami też.
Mariańskie Laźnie. W 1856 roku wynaleziono te wafle. To już mają trochę.
To Niemców już chyba wtedy nie było.
Czech Spa, czyli to można jeść nawet jak jesteście w spa. No i ładne opakowanie.
A ty teraz byłeś w spa.
Byłem. Jak jest napisane na jacuzzi limit 5 osób, to 5. Bo jak wejdzie 9, to znaczy, że ktoś się nie zmieści.
Ale jest, jak jest limit 5 osób, tak w windach, 5 osób i na przykład 1000 kg, czy
To trzeba uważać. Czyli ważymy się przed wejściem do jacuzzi i ważymy się przed wejściem do sauny. Wejdzie 9 chłopa do jednej jacuzzi, może dojść do tak zwanego zderzenia kolan.
wylewu.
<laughs> I wylewu. Leżańskie.
Leżańskie, to chyba znana firma.
Tradycji.
Ty pojedziesz do Czech i powiesz to, to, to i to. Resztę nie kupujcie.
A ciekawe jak u nich z niemieckim.
Dogadasz się. Ale ja nie umiem, więc nie gadałem z nimi po niemiecku. To nie Milka, ale nazwa podobna Milla. Z 1953 roku ten baton jest.
To sprawdź termin ważności.
No, praktycznie ma 50 lat. <laughs> Takie, no to bym powiedział, że to jest tylko...
A ile to ma cukru?
Znaczy na pewno dużo.
No bo jak ktoś ma słaby cukier rano w niedzielę.
No je takiego batona.
36 gramów.
<laughs> Ja ostatnio byłem rano w takim stanie, że jakby ktoś mi na przykład dał takiego batona, powiedział zjedz, to powiedziałbym na razie nie mogę.
<laughs> Przydatny.
Margot w białej czekoladzie. Co to jest? Ma 90 gramów.
Zwykła biała. Z jakimś nadzieniem.
Może to być dobre, a może okazać się nie.
Ma soję.
Jest masło i cukier.
No.
I biała czekolada.
Przez Nestle wykupiona firma.
Wedel też chyba się sprzedał. Super.
Teraz chyba Japończycy mają wedla.
Wybraliśmy do picia Matoni Multi. Jebne perliwa. To znaczy, że jak jebniesz, to znaczy, że trzeba tym popić. Gazowane, owocowe, na popite w sam raz. Limonko cytrusowe.
Cytrusowe.
Limonka cytryna.
Znaczy my w połówki to bardzo dobrze jesteśmy.
Bardzo. I co jest ważne? 100% recyklowana telna, czyli po prostu ta puszka jest z recyklingu. Czy to jest prawdą, że mimo, że ja segregowałem wszystko do tych worków, to jak wrzucą to wszystko na wysypisko, to i tak wszystko do jednego leci. Dajcie nam znać w komentarzu, czy tak faktycznie jest, bo jeżeli tak nie, jak tak jest, to już nie będę segregował. I mamy dwie kole, Kofola Original, czyli to jest taka czeska kola.
Klasyczna.
Ojej, ta jedna puszka, ojej, ta jedna puszka jakaś brudna.
Kierowniczka z poczty do mnie dzwoni.
To powiedz, że jesteś zajęty teraz, że ten...
<laughs> Nie będę odbierał, przecież urlop mam.
A, urlop masz, no tak. Kofola Citrus, czyli czeska kola cytrynowa i czeska kola oryginalna. Były te historie z Pakistanu, z Indii. Szczury oddawały urynę na denka puszek.
Tak, to słynna afera. Dlatego pije się przez słomkę.
Przelewamy to tak jak my do pojemników. To nawet może być stek ze szczura.
Znaczy on ci... <laughs> Właśnie, z TQ. Powiedz coś o tym.
Zaczynamy. Spielberg, czy możemy już jeść? Chodzi mi po głowie ta ich kola, więc...
Klasyczną zostawimy na końcu.
A kysz! To mówię do tego mocznika, tego szczurzego. Tak, ściągnie jakimś takim... Jakimś czymś, ale kolor znany jest inny, no.
On jest inny, inny. Pamiętam, była Pepsi.
Coś tu jest nie tak.
Słodkie, kwaśne.
Jakiś taki, nie wiem, może rodzaj jakiegoś właśnie cukru, jakiegoś takiego innego niż u nas, ale żebym ja się o to zabijał, to raczej nie. Limonada Kofola Citrus! To jest owocny sirup, cukr i glukozofruktozowy. To oni po prostu opracowali swoją czeską recepturę.
Może tak być. Ale z Jaśkiem Wędrowniczkiem mogłoby to wjechać.
Mogło to, ale tak sotę to...
No
No wyobrażasz sobie, że kupujesz tego dwie puszki albo trzy i pijesz?
nie, nie.
Za mało coli w kofoli.
Oszukali nas.
No nie no, na dobrą stronę to nie idzie, idzie na tą stronę.
Nie, nie. Ewidentnie zła strona. O.
I taki posmak jest niedobry po tym.
Cedratę.
Cedratę. Ach.
Dźwięk taki sam jak wszędzie.
Nie no, znaczy tak lej, wiesz, no ale co, ja już widzę po kolorze, to po prostu...
Po pół?
To jest tak zwany after drink. Nie no i pachnie od razu dobrze.
Przyjemne, takie lekkie.
Przyjemne, nie słodkie.
Nie, nie, w ogóle nie ma nic.
Nie jest słodkie.
Kolor taki szampanowy. To jest bardzo dobre.
To jest niezłe, naprawdę. Nie jakoś turbo taki nagazowany.
Nie, jest tak idealnie.
Jest dobry. To po czesku to było. To je dobre. Jest bardziej właśnie, bardziej cierpkie, a nie słodkie. Landrynki trochę.
Landrynki, ale takie napoje były kiedyś.
Były.
Kaskada taka była kiedyś.
Kaskada.
Na zdrówko.
No.
<laughs> <laughs> Dziecku się odbiło, dziecko nie żyło.
Może zjedzmy coś. Lubisz w ogóle Globus paluszki?
Oczywiście, bo paluszki są świetne.
Dobrze wysmażone. Uuu, panie! Inne paluszki niż u nas.
Uuu.
Końcówki mają, zobaczcie, końcówki mają przysmażone.
W zapachu mocno ser.
W zapachu syr. Mhm. I jesz następnego. I następnego.
Nie jest tak, że otworzysz, wezmę trzy i odłożę.
Nie. Wjeżdża na 45 minut meczu.
Nie wytrzyma tyle.
Nie wytrzyma.
Nie.
Jaki ten paluszek jest? Słony i serowy.
Jest sól, ale to albo nie ma soli, a ten ser może być taki słony.
Albo ser.
No nie znam czeskiego niestety.
No też nie. Wychutniejte si lahonde na neco lekowo nebo chtete. Nie wiem, co powiedziałem po czesku.
Susenę podmasli
Czyli po prostu tak.
i może zawierać element sezamu i soi.
Może, ale nie musi. Zjedzmy coś słodkiego.
Studencką weźmiemy, klasykę.
Dobra. Eksportowy towar z Czech.
Ale siły to dzisiaj nie masz.
Ja w ogóle nie mam siły.
Ale taka z galaretką w środku.
Rodzynki. Bardzo dobra.
Pod kawkę.
Pod kawkę to wiesz, jak to wjeżdża? Jak złoto. Jest galareta w środku. Taka konsystencja chyba żelu. Są orzechy na spotkanie z przyszłą teściową albo z obecną. Dajesz w prezencie. Całujesz w rękę. Zajadamy to i jest naprawdę znakomicie.
Ta galaretka, kojarzysz takie cukierki galaretkowe, co były kiedyś w czekoladzie?
Były.
To połączenie tych cukierków z czekoladą i z orzechami.
Znakomite. Bo to, że orzechy wkładają, to wszyscy. Dodają jeszcze właśnie galaretkę albo jakiś twardy cukierek. Oni to dodają do tej studenckiej. Dlatego jeżdżą ludzie do Czech i kupują tą czekoladę, no bo jest naprawdę towarem topowym.
Kupujesz magnesy, jakieś pamiątki.
No.
Tylko że to jest taki magnes. Trzeba popić.
Multi! Zawsze jak widzę napis multivitamina, no kiedyś jak byłem mały, to kazali to multivitaminę pić,
Źle mi się kojarzy akurat. Akurat nie z tym mi się źle kojarzy, ale...
ale <laughs> kolor jest przezroczysty.
Pachnie jak te soki multiwitaminowe.
Pachnie znakomicie, po prostu ten zapach jest bajkowy, jest przezroczysty, jest gazowany.
Mu na lato, takie zimne, no orzeźwienie.
Ojej.
<laughs> Nie tylko na lato zresztą.
Nagrywamy to w listopadzie i to też znakomicie w listopadzie smakuje. A w grudniu, czy na Sylwestra bierzesz tak?
Ale wyobraź sobie właśnie po Sylwestrze wstajesz 1 stycznia.
Ojej, lejesz pół na pół. <laughs> Samo w sobie jest genialne. A jeszcze jakby do tego coś dodać, to by było.
Fajnie, bo nie jest takie słodkie.
Wydaje mi się, że jeszcze by lepsze to było, jakby to było zmrożone, takie wiesz, prosto z lodówki.
Takie zmrożone. Puszkę wylizujesz od środka ewidentnie.
Matoni Multi. Musicie to kupić. Nawet tej puszki nie wyrzucajcie, bo to potem można komuś po prostu wysłać zdjęcie. Prichuti tropikalne owoce. I to jest chyba fajne, że to jest chyba na jakiejś wodzie robione, bo to jest dość dobre w smaku.
Cytryna, jabłko, mango, marakuja, pomarańcz. Niealkoholicki.
Jak to było? Spragnionych napoić.
<laughs> Dokładnie tak.
To to jest to.
To co, może krupki?
Krupki. Dzisiaj naprawdę.
O Jezus.
To może być hit.
Czeska Karli.
Czy pod piwo po prostu wjeżdża jak złote.
No nie tylko pod piwo.
Można też jeść same.
<laughs> Połączenie chrupek naszych kukurydzianych z orzechami.
Mhm. Dzieci to będą to zajadały.
Nie no, dla dzieci. No, nie tylko dzieci.
Miska. Rozsypujesz to do miski.
A po co brudzić myski?
A bardzo dobre jest.
Świetne, bardzo dobre. Palmowy olej jest, jest. Wyrobek muze obschatowat stopy lepku.
Czyli można się pożygać potem. <laughs> Czesi, sami widzicie, oni potrafią w te rzeczy.
Nie no, grają w to dobrze. Znowu później piwko.
Znaczy, najważniejsze, żeby na koniec dnia wyjść na zero.
<laughs> Wyrównuj.
My mamy korsarze, a u nich wszystko Margot robi.
30 w sklepie.
Uuu. Weź zobacz, bo to jest taki posmak, jakby tam alkohol był.
Oj, oj, oj.
Duże te draże, oblane czekoladą.
Ale
Środek jak kokosanki.
mocno zbite.
Dość twarde. W środku jest miękkie, ale ta skorupka jest dość twarda. Ani to nie jest turbo słodkie, ani bardzo kokosowe.
Tylko nutka alkoholu wyczuwalna w tym środku.
Jest jakby adwokat?
Może to kakao z mlekiem.
Albo kakao z mlekiem, no ale
A nasze korsarze lepsze, jak ją tak porównywać.
dajemy tu na środek, bo to...
Neutral.
Mila.
I to nie Sebastian.
O, wafelek. Uuu, i czekolada.
Ale nie. Nadzienie waniliowe.
Delikatny, bardzo słodki. Absolutny wypas.
Bardzo dobre.
Jak idziesz, to weź trzy od razu, bo to...
Ja całą resztę zjem, spokojnie.
Poczęstuj się. Poczęstuj się. <laughs> Ale tu nic nie zostanie dla ciebie tak to już.
No to trudno.
Ustawię dla Spielberga.
Weź to połóż najwyżej, bo to jest inna liga. Z jednej strony wafelek delikatny, a z drugiej czekolada ciemna.
Czekolada ciemna.
Jest jeszcze do tego mega słodziutkie takie, no.
Do kawki. No minus, kruszą się strasznie.
No niestety. Też Bohemia.
Z lęka. Po naszemu chipsy.
Inna chyba niż u nas cebula, bo jest karmelizowana. Przynajmniej jest w nazwie.
I czerwona, nie biała.
I czerwona.
30% mniej tłuszczu.
Zobaczcie, mają trochę inny układ jak u nas. Nie wiem, czy nie są trochę grubsze, albo trafiliśmy na tak.
Nie, chyba nie. Ale bardziej wypieczone. Oglądasz mecz. I może jedną połowę wytrzymają.
To jest hitem. Słoność połączona z taką delikatną słodyczą tej cebuli.
No, inny smak totalnie.
Inny, zupełnie inny smak niż nasze chipsy.
Te klasyczne to mnie denerwują, tak śmierdzą tą cebulą.
I to jest czerwona cebula. To jest inny smak w ogóle. Są bardzo dobre, <laughs> naprawdę.
<laughs> Spielberg zabrał właśnie wafelka.
Nie no, opakowanie to oddam.
No to połóż tam na dobrą stronę. Lecimy dalej.
To co? Margot.
Margot.
Biała czekolada z nadzieniem.
Wjeżdża. Tych smaków jest trochę, no.
Cukier skoczył.
Już teraz na przykład, jakby tak była krzyżówka, to bym powiedział szybko. Imię męskie na 5 liter. Robert. <laughs>
To ci nie pykło <laughs> ewidentnie. Dziel mi się, jak chytrze poleciałeś.
O, panie kochany. Tu też jest ten posmak alkoholu.
No to samo co w drażach może być nadzienie.
Tak.
Kurde, ale to nadzienie, żeby mnie urzekło? No raczej chyba nie. Rum! One są kokosowo-rumowe. Nie mój smak. Na pewno nie. Tak.
To od razu niech sobie leżą.
Ono, to jest jedna rodzina, ale...
Dogadałem się. Kofolkę teraz.
Kofola. No dobra, tamta była cytrynowa. Zobaczymy tą klasyczną. Ona ma w sobie jakiś taki posmak, nie wiem, ziołowy.
Czy Czesi też dodają kminku do wszystkiego?
Może kminek. A la cola, ale odbija to w innym kierunku trochę.
Kyselina cytrynowa jest dodana. Zimne.
Zimne, jeszcze zimniejsze powinno być.
No.
O, no dobra, zostały nam wafle. Trochę nasz torcik wedlowski.
Albo andruty. Ty, już pokrojone.
Też można. Już jest pokrojone, dobrze. Wedlowski jest czekoladowy, a ten jest waflowy. No i co? I po wafelku. Uuu, pachnie naprawdę bardzo dobrze. Kakaowy wafel.
Taki klasyczny.
Klasyk. Dużo kakaowej takiej miazgi w środku. Wszystko to jest obudowane waflem.
Dużo gorzkiej czekolady. Klasyka gatunku.
Nie ma tu jakiegoś wow, ale jest to poprawny wafel kakaowy, no.
Zalewasz to trochę czekoladą.
Mhm.
Dajesz na stół do kawki.
Wjeżdża.
Jest strasznie kruszący.
No i się kruszy, wiadomo.
Neutral.
Tak.
Nic nowego, odkrywczego. Może jakby był przy granicy.
Może. Zacznijmy od tych, podsumowania od tej kofoli. Jak tej kofoli nie kupicie, to nic nie stracicie. To jest takie jakieś takie, nie. I dla wielbicieli kokosów to pewnie tak, ale ja nie jestem wielbicielem.
Tak samo jak ten baton. To samo nadzienie.
Baton. Nie. Ten rum, ten wafel.
W Polsce to samo kupicie.
Kofola na plus.
Na plus no. Klasyka.
Wszystko, co jest tutaj z tej części, bierzecie i po prostu zajadacie. Ta firma Bohemia umie w chrupki, umie w chipsy.
Dla wege świrówek najbardziej.
Bardzo dobra. Tylko minus jest taki, że jak otworzysz, to zjadasz. Chipsy z tą cebulką, no znakomite. Zasłaniasz obiektyw łokciem nikotynowym. A okej.
Już kaczucha poszła?
Tak.
Kwa, kwa. Kwa, kwa. Kwa, kwa.
Studencka, no to jest klasyk.
No, klasyka. Ale jadłem studenckie, które nie podchodzą.
A ta była spoko. Bardzo dobre paluszki serowe.
O, paluszki serowe to jest odkrycie chyba tego odcinka.
Nie są to moje smaki, ale są dobrze wypieczone. Są solone i serowe. Mocno serowe. Wiedzą, że ludzie piją piwo i co tu zrobić pod piwo dobrego.
Dobrego, niedrogiego. To jest dobre, ale multiwitaminka, jak widzicie, bierzcie całą zgrzewkę. Milla, tak.
To od razu, jak ktoś lubi łakocie, to niech weźmie kartonik tego.
Apeluję do polskich hurtowników. Sprowadzajcie to z Czech.
Jedźcie do Czech nie tylko po te piękne zabytki, które my odwiedziliśmy, nie tylko po emocje futbolowe, po słodycze, bo ze słodyczy i z piwa Czechy słyną. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Dziękuję Tobie, Globus, za odwiedziny.
Również dziękuję.
Dobre rzeczy po prostu.
Bardzo dobre. Te paluszki porywam.
Porywaj, porywaj jak najbardziej.
<laughs> Na drogę powrotną.
Moi drodzy, była cała masa rzeczy pewnie, których nie udało nam się kupić i subskrybujcie kanał.
Najważniejsze.
Dokładnie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.
Ahoj!
Ahoj! Partnerem dzisiejszego odcinka jest noinn, darmowa aplikacja, w której możecie typować wyniki wydarzeń sportowych, na przykład ze swoimi znajomymi. Możecie stworzyć własną ligę typerów, rywalizować także z innymi typerami. Dla najlepszych do zgarnięcia są piłkarskie nagrody, FIFA 22 na dowolną platformę oraz książki o tematyce piłkarskiej. W opisie filmu znajdziecie linki do pobrania aplikacji zarówno na Androida, jak i na iOS-a.